Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale z FIFA 21. Jeszcze sprawdzam w sumie, czy tam nagrywam czy coś. Ale tak, moi mili, jest odcineczek taki, że FIFA jest aktualnie za darmo, można powiedzieć, na Steamie przez 3 dni, więc kto by chciał, to tam zapraszam, można wbić na Steamka sobie odebrać na te 3 dni i sobie samemu pograć. I jak widzicie po tytule, jest to odcineczek youtuberów. A może nie tak dokładnie, że youtuberów, ale mam coś takiego sobie stworzone na kreatorze właśnie każdego, że każdego sobie stworzyłem. Mam tak, tutaj Sky'a, to pewnie może pamiętacie z Let's Playów z GTA, Jox, tam z Lolka, samego to znacie, tutaj Patryk z Funny Moments i Lola, Kapel, no do Kapela to jeszcze w ogóle nic z nim nie było, ale możecie sobie wbić. Mam go ten w grupce na YouTube. Begara znacie pewnie z Gwen, bo to on właśnie ze mną nagrał odcineczek z Gwen, jak pierwszy raz ona tam wyszła i ją robiliśmy klasik, to Funny Moments, Dywcio. Osoby, które bacznie obserwują mój kanał, wiedzą, że z Dywerem właśnie tam kiedyś streamowałem na Twitchu, ale to było dawno. Kubuś to Kubuś. Koldiaczka to znacie, mnie też. Więc z takim teamem właśnie wyjdziemy youtuberów na pierwszym moim odcinku. Generalnie będę sobie samemu grał w tą gierkę, chyba że no wam się tam przypadnie do gustu taka seria z youtuberami, no to będę mógł sobie nagrać. Gram... Ścina jakaś dziwna. Gram sobie ten na myszce, jak przed chwilą właśnie widzieliście. Czemu? Nie wiem. Czemu też nie było dawniej odcinka, wcześniej w sensie? To też właśnie nie wiem. 3 dni temu był ostatni odcinek, chyba że to wstawię w sumie w sobotę, jak to widzicie, w sumie jeszcze nie wiem, kiedy to wstawię, zobaczę. To nie wiem, tak nie chciało mi się za bardzo, też czasu nie było na to wszystko. Wam powiem. Nie wiem, jak to się skipuje. A to już jest normal, dobra, prawy. I zobaczyłem mecz youtuberów. Wczoraj grałem sobie mecz youtuberów, ale zrąbałem akcję, że zapomniałem za bardzo tego. Za bardzo zapomniałem zmienić czegoś takiego jak wiek, no i kuźwa każdy miał 30 lat i kontrakt im się wygasał oraz kończyli karierę, więc no. A w sprawie tego wolnego czasu to tam, no kurde, nie wiem, ostatnio jakoś mało mam czasu na gierki, odpalam tam 17:30 około.
Kurde, jak miałem w takim czasie sobie nagrać? No niby miałem czas, że nagrać, ale też nie chciałem jakieś na szybko. Jakiegoś gówna. A propos gówna, to ta akcja też była gównem. Statystyki każdego to nie wiem, czy było widać. Ale każdy ma jakieś 75 do 80 overalla. Więc tak to już jest. I gram z Lesterkiem. Czemu? Nie wiem. Ale chciałem tak, żeby Liga Angielska to najlepsze ta. Teraz zobaczmy. No i jeszcze chyba spalony by był, nie? No i też jeszcze nie patrzcie tak za bardzo na wygląd postaci. Tak prześmiewczo, na przykład, nie wiem, Kubusia zrobiłem czarnoskórego. Teraz Dyftur. Znajduję koldiaczka, który strzela. Musi. Musiał. 1-0. Nowicjusz to jest. Ponieważ dawno nie grałem w FIFA, ale no jak widzę, że w 10 minucie uda nam się strzelić gola, no to wiecie, nie? Lipton. Ale piękny Dyftur. Podanko do koldiaczka, on to pakuje. Bramkarz w szoku. 1-0 w 10 minucie. Na Napoli oczywiście. Ale to już chyba widać. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Chciałem też chwilowe cięcie zrobić, żeby odpowiedzieć komuś. Chciałem tego na YouTube'a walić. No, teraz w obronie się gubimy. Patryk. Dobra, gdzie on to strzelił w ogóle? No to chyba od naszego, nie? Się odbił, czy nie? Tak wali. Aha, to fajne. Bez kitu nie. Ja rozumiem. Jest to taki trochę do dupy tryb. Bo gram na jakimś nowicjuszu, ale no wiecie, też nie gram najlepszymi postaciami. Nie zrobiłem ich jakichś koksów. A teraz znowu Dyftur do piękne podanie do... O kurwa. O, to podanie też bez dupy. I kusek na razie najchujowiej. <laughs> Nie no, ale co za strzał to był. Tak. Vegar przy piłce, nie, jednak nie. Ale jest tu Kapel w niebieskich włosach. Patryk. Nie, moich obrońców to bym sobie w sumie <laughs> popustował, bo mega wolni oni są. Ale ładnie z nami, ale choć traci. Zapomniałem z nami brodę dodać. Czemu tego on nie wziął? Czemu Patryk jest taki bardziej brązowy? Nie wiem. Mam nadzieję, że się nie obrazi. A teraz Kapelinio. Piękna piła. Oj.
Szkoda. Byłaby fajna akcja, ale trudno. Zdarza się. Dobra, od jakiegoś czasu się nic nie dzieje, ale mamy akcję. Fikusek wypuszcza Kubusia, który biegnie. Nasz młody paceman. I Koldiaczek. Kurde. No to nie miało tak wyglądać. <laughs> Kurde, jak to leciało, no. Miał być taki ładny gol. Też w ogóle, jak fajna formacja. Ja się nie wiem, czy... Wiem, nowicjusz, nie? Tu będzie łatwo. Wręcz powinno być łatwo, ale... Ole, stara nowa... Ej. Teraz Diox musi ratować. Jednak Patryk, ale... Nie wyratował Nice Skyuch. Dobra interwencja. <laughs> Ale co to było? Przecież on mu tam prawie nogę złamał. Z nami. Pojedynek główkowy wygrany. Jeszcze mu złamał tą nogę przy okazji. I kontra szybka. Lecimy. Fikusek. Wypuszcza Kubusia. Kubuś wrzuca. Ale ty! To dobra piła to była. Fajnie leciało. Jakby co takie nie wygląda. No. Nie wiem, w tym kreatorze ile siedziałem? Czekajcie, zobaczę. 60 minut już trwa moja rozgrywka w tej grze. Dobra. Będzie wrzutka. Kubuś wrzuca. Na Snamiego. Z nami! Kurde. Było blisko. Kurde, no. To miało być w bramce. Kurde, mam takie fajne akcje. Ej, to było do dupy. Ale mam tyle fajnych akcji, a nic nie wykorzystujemy za bardzo. Teraz Kapel musi ratować. Akurat wahadłowych mamy szybki dosyć. Klasik. Dobro odegrania Dywczyr. Kapelinio. Kapelinio! Uuu, jo, jak to leciało! Jaka technika! Tak... Ty, to był dobry! Tak leciał do góry fajnie. Trener w szoku, on już to widział w bramce. Się nie dziwię. Ja też, <laughs> ale... Wow. Teraz mi zaimponował. Dobra. Dywerem mi się fajnie gra. On jest wszędzie. I w obronie coś pomoże, i w ataku. Asystę ma już. Koldi ładne strzały. Fikusek to jakiś lamus. Ale nie, na pewno jest chyba zwinniejszy niż Koldiaczek, czyli drugi napastnik. No ale kurde... Nie umie strzelać taki Koldiaczek. Ojej, oj. Nie no, Sky to łapie. Musiał, no. To była akurat prosta piłka. Ja <clears throat> nie wiem, co tu Bega robi. Tu nie powinien Klasik być?
Po niego. Przy piłce. Wystawia Capelinho, który dośrodkował. Słaba wrzutka. Tutaj leciała. Przecież bramkarz to miał łatwo ten. Choć z drugiej strony naciskany. Mecz youtuberów. Z nami biegnie. Jak leci. Dobra, Idiox odbiera. Dywczyr do Klasana. Klasan do Fikuska. Czy będzie chujem, czy strzeli? Nie no, to jest hit. I to nie będzie rożny. Dobra, jednak będzie. Ale słabizno, no. Kogo ja zrobiłem? Kubuś. Do... Oj. Koniec pierwszej połowy. Rezultat 1-1, 1-0. Goldie łącznie prób 3. Na serio? Nie widziałem czasem tych strzałów. Ale spoko. Nikt się nie zmęczył. No widzicie, taka formacja. Dywer tutaj jest, a go widzę najczęściej. Przy piłce jest z prawej strony, a go widzę na środku najczęściej. Nie wiem czemu. W sensie ustawienia tam nie każdy ma jakieś mistrzowskie czy coś. Kurde. O, to jest seta, nie? Begar. O. <laughs> Znowu po typie. Mogę nie wystrzelać, ale... Kurde, ciekawe co by... Na serio. On w ogóle wygląda jak Chińczyk. Nie wiem. Kurde, kto to był? Dobra, tutaj wrzucę na Dywera. Jednak Fikusek się tu wrąbał. No i Fikusek traci, nie? Generalnie super. Najlepszy piłkarz. Hejtujemy Fikuska, nie? Grupa na Facebooku nowa wejdzie. No kurde, Kubuś. Ty jaki on jest szybki, a mobilny, nie? Ale 1,60 m ma. <laughs> Taki w obronie nie najlepszy, ale wahadłowy może. Begis. Poczeka na szybszego kolegę. A szybszy kolega se wchodzi w pole karne jak chce, nie? Dobra, może teraz. Ja Schodzisz z boiska, gościu. Ja rozumiem z pierwszej piłki, ale ja pierdol. Ja też nie gram za bardzo na fikuskę, po prostu teraz wrzuciłem, nie? Już mogę to chyba kończyć kapelem. Walnął bramę i by było. 2-0. A tak to może jeszcze wszystko się okazać. Chodź Diox ładnie. Ty, to dobre jest. Koldiaczek leci. Na skrzydełku. Teraz. Albo nigdy. To nigdy. O kurwa, no.
Dobra, zmiany mamy. Bakayoko. Ale dobra, to tam ciul. Insigne. W ogóle mam jeszcze ten stary zespół w sumie Leicestera, ale wolę sobie swoimi grać. Dobra, odegrajmy do bramkarza, on to kopnie. Trochę słabo, było lepiej. Ole sitko klasikowi zrobił. Dobra, patrzy ryk. Ole wślizg, no. Wyjaśnione. Zesmajtował golema. Dobra, co oni dają za strzały gorzej niż moi zawodnicy? Nie no, ale nie ma złych zawodników, nie? Mają dobry overall. Nie jest taki zły. Halo, żółta, no. Patrz, jakie włosy ładne. Tak kapel nie wygląda, <laughs> spoko. <coughs> Ale niech ma te niebieskie włosy. Patrz, jak się tam wysuwa Kubuś. Jak on leci. O kurwa. Ta wrzutka była fiutka chyba. <laughs> Dawaj, kurde, Patryka okiwali. A mam Snamiego. Dobra, jednak nie. Mam Dioksa. Kuźwa, też nie. Gubię się w obronie. Nie no, żartowałem. Aj, do dupy podania. W ogóle, nie, co moi pomocnicy robią? Oni nawet nie idą pomóc. Dobra, rzućmy tam. Ładny wyrzut. I lecimy. Dyftur. Podanko. Nasz Aubameyang się wywróci prawie. O kurde. Na pięciu obrońców grama. Co jest? Nice. Ale zablokował fajnie. I lecimy kontra. Klasik. Podanie do tego, co umie strzelić bramki. Na skrzydełko. I ze skrzydełka. Ach, kurde. Myślałem, że Coldi się tam wysunie. Nie no, masakra. Jeden gol. Koniec. Może być. Dużo akcji zmarnowaliśmy. Musimy jeszcze jedno trafić. Do Capelinho, Capelinho. A weź łupnij. Kuźwa, no. Trener wkurwiony. W ogóle nie pamiętam, jak to się gra. To jest na tym guziku.
<laughs> Pizdu. Nie, oni sobie Malaga tiki-taki będą robić. Nie, Jezu, dobrze, że oni strzela się, no nie? Dobra, to przez tego nowicjusza to jest 100%, ale... Pierdolę. Przecież oni mi wchodzą dobro. Oj. Patryk. Nie no, złamał mu nogę, no. <laughs> Kurwa. Dobra. Oni tego nie strzelam, no. Leicester City, patrzy ryk. Mam nadzieję, że tu nie będzie czegoś takiego. O! I to był mocny strzał. Mam nadzieję, że tu nie będzie czegoś takiego jak... Nie wiem, że nie będą chcieli odejść z drużyny, nie? Wiecie, co chodzi. Jakichś lepszych. No w sumie bym chciał zobaczyć, jak ktoś opuszcza i co by tam robił. Żeby się jakiś rozwijał, czy nie. Dobra, Fikusek, ostatnia szansa. Jeszcze ma Begara? Jednak kuźwa. Ja jebę, wciągnę. Lewy shift mogę jakoś wywalić. Walić. A, jestem kontuzjowany niby. Nie wiem, coś jest. On normalnie zasuwa. Teraz pewnie na kontuzji bym strzelił gola, nie? To za przerzut. Nami z baniaka. Się zaczyna akcja. Lecim dioksem. No umie. Jakby to siadło. Dobra, teraz muszę. W końcu. Ja pierdolę. Koldiaczek asystował. <coughs> Pyk. I w końcu siadło. Nie wiem. Muszę jeszcze finezyjnie się nauczyć strzelać, bo tam jakieś fajne podkręcenia ma moja postać. Ale mi no. Napiszcie w komentarzu w ogóle, czy byście chcieli więcej takich odcinków. Bo mogę nagrywać, już to powiedziałem. To nie było dobre. <laughs> Nie no, nie pamiętam, jak się podkręca piłkę, nie? Bym musiał później zobaczyć.
Tak też. Dobra, na Snamiego rzucam. Gol. Kurde. Jak? Aj. Jeszcze Dywczyr? Gdzie są moi ludzie? Kubuj. Kurde. Ale wszedł w pole karne. Dobra, winek jest. Więc dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie lajka, suba, dzwona. Napiszcie komentarz, czy chcecie tego więcej. Nara.